Cześć wszystkim. Um, dzisiaj nagrywamy. Ja nagrywam na naszym. Maluję właśnie. Czekaj się. Co zrobię blisko. Wezmę to wszystko.
Co?
Ja pierdzielę.
Chodź pierwszy do mnie.
Czekaj się. Dobra, mam niski poziom tele.
Cudnego. Pi, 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 pi.
Ale ładuje mnie?
Pi, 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 pi.
No.
Pi, pi, pi.
Ja pierdzielę, jak teraz mam to zrobić? A, dobra. Szalony.
A Kasym nie ma dziewczyny już.
<laughs> Co?
Tak, szalony. Trudno mi malować.
E, e, ne, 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 ne. Tu chcę, ty zobacz, ty.
Czekaj się.
Romek. Romek. Zobacz, jak on robi. Do niego ten, a on tak rękę wyciąga, że tu do pokoju chce. Chcesz? Chodź. No chodź. No chodź.
Jakie to trudne jest. Co ja to raz nie robiłam.
Tu chcesz wjechać? Tu?
Ale patrzę, jak to wygląda. To miało być plan lepszy, ale nie robię samodzielnie. Jak chcecie, to możemy chwilę pograć, ale muszę teraz robić. To czekaj się. Jak zrobię, to na chwilę będę musiała przerwać. Dobra. Co jest z tym? Dobra. E, mam pytanko do was. Gramy?
Dzisiaj kup- pisać, żeby kupiła w aptece aromatyk do smarowania.
E, dobra, tak. Jak zrobię to, e, to, to tam to pa.